W tym odcinku kolejna porada serwisowa, a w zasadzie kilka takich porad. Tym razem nie będzie pełnej prezentacji naprawianego sprzętu, skupimy się głównie na aspektach właśnie serwisowych. Jakiś czas temu wziąłem na warsztat wzmacniacz firmy Pioneer model A dziewięć. Jest to wzmacniacz produkowany na początku lat osiemdziesiątych i należy on do bardzo charakterystycznej serii produktów Pioniera o wspaniałym moim zdaniem wzornictwie. Sprzęt taki nawet dziś może się podobać, a co dopiero na początku lat osiemdziesiątych. Ma on moc dwa razy sto dziesięć watów na ośmiu ohmach, a więc dosyć sporo. Wzmacniacze z tej serii miały na początku literkę A w nazwie, a model A dziewięć, ten który tutaj mamy, jest najwyższym modelem tej serii. Były jeszcze oczywiście A osiem, A siedem, A sześć i A pięć. No i jak się domyślacie, im niższy numerek, tym bardziej skromny i tańszy wzmacniacz. Jak widzicie, nasz egzemplarz jest w takim oto stanie. Jest on już mocno zdemontowany, no bo jego naprawa wciąż trwa, zatem nie będziemy się zajmować jego wyglądem i omawianiem funkcji, jak to zwykle bywa. Model A dziewięć to wyjątkowo dobrze wyposażony wzmacniacz, zintegrowany. No ma on w zasadzie wszystko, co powinien mieć taki sprzęt, czyli rozbudowaną regulację barwy dźwięku z przełączanymi częstotliwościami, filtr loudness, filtr subsonic, wyciszanie, przycisk mono, omijanie regulacji i tak dalej. Ma on też sporo niespotykanych i rzadkich funkcji, takich na przykład jak wykrywanie częstotliwości subsonicznych, bardzo rozbudowane sterowanie przed wzmacniaczem gramofonowym, tu jest ta cała sekcja, służy właśnie do zmiany parametrów preampu gramofonowego. No i wreszcie efektowny, jak widzicie, panel środkowy, tutaj ten przyciemniany, tu mamy wskaźnik wysterowania, a także wiele podświetlanych napisów przełączanych funkcji. W związku z tym budowa wewnętrzna A dziewięć jest niezwykle skomplikowana. Poza tym konstruktorzy podeszli do budowy tego wzmacniacza bardzo ambitnie i zastosowali w nim słynny już układ, który firma Pioneer nazwała Non-Switching Amp. Ta zastrzeżona wtedy dla Pioniera nazwa oznaczała układ ze zmiennym prądem podkładu dla końcówek mocy. Chodzi o to, że kiedy wzmacniacz nie pracuje, nie ma sygnału, na przykład kiedy jest ściszony, no to układ zmniejsza prąd spoczynkowy stopnia mocy, powodując, że tranzystory mocy nie grzeją się niepotrzebnie. Natomiast dla większych mocy, dla większych sygnałów prąd spoczynkowy jest odpowiednio regulowany, aby zmniejszać zniekształcenia przejściowe. Oprócz tego ten model ma sporo zabezpieczeń, nie tylko przed prądem stałym na wyjściu, ale również na przykład przed zwarciem zacisków głośnikowych. Zatem trzeba przyznać, że konstruktorzy Pioniera naprawdę przyłożyli się do jego konstrukcji od strony układowej. No niestety, jeśli chodzi o wykonanie tego wszystkiego, no to nie jest już tak wesoło. Wzmacniacz ten trafił do mnie z Wielkiej Brytanii od jednego z moich widzów, który mieszka w Londynie, i wzmacniacz też prawdopodobnie stamtąd pochodzi oraz podejrzewam, że był on w jednym lub kilku serwisach, ale niestety żaden z nich nie poradził sobie z jego naprawą. Mówię tak, bo widzę w nim wyraźne ślady poprzednich napraw, głównie w końcówce mocy przy tranzystorach końcowych, ale nie tylko. Szukając informacji na forach internetowych kilkakrotnie natrafiłem na opisy napraw tego modelu, no i niestety prawie w żadnym przypadku dyskusje nie docierały do końca naprawy. Często naprawiający pisali o tym, że wzmacniacz jest bardzo trudny w naprawie, no i skomplikowany, a uszkodzenia końcówek mocy powodują, że naprawa staje się nieopłacalna. No po takiej lekturze z pewną obawą przystąpiłem do naprawy. Ja osobiście naprawiałem kiedyś dwa wzmacniacze z tej serii. Jednym z nich był chyba A sześć, o ile sobie przypominam, ale obydwie te naprawy jakoś nie utknęły mi w pamięci, zatem nie mógł to być jakiś poważny remont. Rozpocząłem jak zwykle od ogólnych oględzin i niestety zauważyłem, że do wnętrza wzmacniacza wdarła się już korozja. Na przykład tutaj widać na górze transformatora sieciowego, jak to wyglądało. Ja już trochę tutaj parę rzeczy przeczyściłem, ale wyglądało to nieciekawie. Zatem musiał on być przechowywany gdzieś w garażu lub w piwnicy, a brytyjska pogoda zrobiła swoje. No najbardziej obawiałem się o stan przełączników i potencjometrów. Zbadałem również, czy tranzystory mocy we wzmacniaczu nie są uszkodzone i o dziwo okazało się, że są sprawne. To bardzo dobra wiadomość. Dlaczego? Otóż w modelu A dziewięć zastosowano tranzystory dwa S A dziesięć siedemdziesiąt sześć i dwa S C dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, po dwie pary na każdy kanał. Jeśli byłyby one uszkodzone, no to miałbym duży problem. Pozornie na rynku wtórnym można kupić takie tranzystory, ale dominują niestety tam podróbki i znowu rozpoczęłoby się szarpanie z nimi i komplikacje w czasie naprawy. Owszem, można by zastosować tu, tutaj inne tranzystory, na przykład szerokie Sankeny, ale jest pewien problem. Tranzystory dwa S A dziesięć siedemdziesiąt sześć, dwa S C dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć są nieco nietypowe. Otóż mają one nieco wyższe napięcie otwarcia, czyli napięcie baza-emiter. Powoduje to w praktyce, że pracując we wzmacniaczu, na bazę tra- takiego tranzystora trzeba podać nieco wyższe napięcie względem emitera, żeby go otworzyć, niż w większości innych tranzystorów bipolarnych tego typu. Nawet w nocie aplikacyjnej to widać, bo mamy tam maksymalne napięcie baza-emiter aż siedem woltów, zamiast pięciu, jak to zwykle bywa. No oczywiście dla tranzystora P N P jest to minus siedem woltów względem emitera, ale chyba nie muszę tego przypominać. A przy właśnie takiej konstrukcji jak tutaj, czyli zmiennym prądzie spoczynkowym, czyli tym układzie non-switching, ma to dość duże znaczenie, o czym opowiem Wam za chwilę. Po wstępnych pomiarach i sprawdzeniu, czy nie ma jakichś ewidentnych zwarć, postanowiłem odpalić naszego pioniera, ale oczywiście jak zwykle poprzez żarówkę. Ponieważ transformator ma tutaj sporą moc, to żarówka musiała mieć moc co najmniej stu pięćdziesięciu watów. No podobnie jak przy Heglu, tam chyba nawet było dwieście watów, tutaj wystarczyło sto pięćdziesiąt. Po włączeniu wzmacniacza żarówka niestety rozbłysła prawie pełną mocą, no i nie chciała przygasnąć. Czym prędzej zatem wyłączyłem wzmacniacz. Pewnie zastanawiacie się, co w takiej sytuacji dalej robić, skoro żarówka się świeci, i mamy ewidentne zwarcie. No pierwszym sposobem jest szukanie usterek przy wyłączonym wzmacniaczu, czyli przy pomocy na przykład omomierza. No ale ja nie chciałem tego robić. Postanowiłem zastosować inną metodę. Otóż najlepiej na początek odłączyć kolektory tranzystorów mocy, tak jak tutaj widzicie w tych prawych. Tutaj mam już przyłączone, ale tutaj są odłączone kolektory, czyli środkowe wyprowadzenia tranzystorów mocy. Po prostu podnieść je. Tutaj mamy akurat ułatwioną sprawę, ponieważ mamy taki charakterystyczny montaż tranzystorów na dodatkowych płytkach drukowanych. Dlaczego tylko kolektory? Czy nie lepiej byłoby odłączyć no, wszystkie wyprowadzenia tranzystorów mocy, aby uchronić je przed uszkodzeniem, bo właśnie o to tutaj chodzi? Otóż nie, najlepiej odłączyć tylko kolektory, tak jak tutaj widzicie, bo gdybyśmy całkiem odłączyli wszystkie tranzystory mocy, to przerwalibyśmy pętlę ujemnego sprzężenia zwrotnego, co spowodowałoby prawdopodobnie wzbudzenie się wzmacniacza, który zachowałby się jak, no, jak generator, a to z kolei mogłoby uszkodzić tranzystory sterujące. Odłączenie kolektorów jest lepsze, bo przerywa nam tylko obwód dla dużego prądu, a to wystarczy. Po takich zabiegach, oczywiście ja tu odłączyłem wszystkie te kolektory w, we wszystkich ośmiu tranzystorach i po takich zabiegach włączyłem wzmacniacz ponownie, oczywiście nadal poprzez żarówkę, i tym razem rozbłysła ona na chwilę i przygasła prawie do zera. Oznaczało to, że problem tkwi w końcówce mocy, oczywiście niekoniecznie tutaj, może to być również w sterowaniu końcówkami mocy, lub jednej z nich. Uszkodzenie zasilacza na razie nie wchodziło w grę, zatem nie musiałem się martwić ani dużymi kondensatorami, ani zasilaczem, zasilaczami regulowanymi. Ponieważ żarówka przygasła, można było przystąpić do wstępnych pomiarów. Napięcie zasilania końcówek mocy było prawidłowe, czyli napięcie w tych miejscach, gdzie były odłączone kolektory, było w miarę poprawne, oczywiście nieco zaniżone, ponieważ mieliśmy w obwodzie żarówkę, ale było ok, a przede wszystkim było symetryczne względem masy, ale głównie interesowały mnie napięcia na bazach tranzystorów mocy względem emiterów. I tutaj niespodzianka, napięcia te miały wartość ponad dwóch woltów względem emiterów, a prawidłowe napięcia mm, powinno wynosić gdzieś w okolicach plus minus sześć dziesiątych wolta, może trochę więcej, ale dwa wolty to było zdecydowanie za dużo. Takie napięcie powoduje, że tranzystory mocy otwierają się prawie całkowicie i prąd spoczynkowy jest ogromny. Co ciekawe, te napięcia były ujemne na tranzystorach P N P, a dodatnie na tranzystorach N P N. Tak jak gdyby prąd spoczynkowy był ustawiony bardzo, bardzo wysoko. No nic dziwnego, że żarówka świeciła prawie pełnym blaskiem. Co jeszcze ciekawsze, te napięcia dwa wolty pojawiło się w obu kanałach, w obu parach tranzystorów. Pomyślałem zatem, że skoro mamy problem w obu kanałach, to może jednak trzeba poszukać w zasilaniu. Jednak napięcia zasilania, nie tylko te tutaj, ale również inne, były prawidłowe, co nieco mnie zdezorientowało. Wróciłem zatem z powrotem do końcówek mocy i przy dokładniejszym przyjrzeniu się wartościom napięć zauważyłem, że na bazach tranzystorów w jednym kanale owszem są one w okolicach dwóch voltów, ale jednak napięcia w lewym kanale trochę się różniły od tych w prawym kanale. Aha, pomyślałem, więc jednak wzmacniacze. Postanowiłem zatem zdemontować całą tą tutaj płytkę sterownika końcówki mocy. Ona znajduje się za tylną ścianką wzmacniacza. Oczywiście wcześniej sprawdziłem wszystkie elementy na tych dwóch płytkach, łącznie z tranzystorami sterującymi, opornikami. Wszystko tutaj było ok. I musiałem wyciągnąć płytkę sterownika, czyli tam, gdzie znajduje się cały układ końcówki mocy. Później Wam pokażę, jak on wygląda. Ponieważ wyczytałem również, że w tym wzmacniaczu czasem uszkodzenia, uszkodzeniu ulegają diody S T V cztery H, te, które są przykręcone do radiatorów. O, tutaj widzicie je, to są te dwie diody. Sprawdziłem je oczywiście i niestety okazały się sprawne, no niestety, no może i dobrze. Zatem byłem pewien, że na tej dużej płytce, tej tutaj za tylną ścianką, znajdują się jakieś uszkodzone elementy, zapewne w obwodach sterujących tranzystory mocy lub w układzie stałoprądowego sprzężenia zwrotnego. Ale niestety nie znalazłem. Owszem, było tam kilka podejrzanych lutów, kilka przysmażonych nieco rezystorów, ale ewidentnych uszkodzeń nie znalazłem wcale. Wszystkie półprzewodniki na przykład były w porządku. Przy okazji oczywiście wymieniłem wszystkie elektrolity na tej płytce, jest ona sporych rozmiarów. Rzućmy okiem na schemat tej końcówki mocy, bo jest ona ciekawa. A skoro mówię już o schematach i instrukcji serwisowej do tego wzmacniacza, to wszystko, co można znaleźć w sieci, jest niestety niekompletne. Większość instrukcji serwisowych do A dziewięć zawiera tylko schematy ideowe, bez opisu płytek drukowanych, procedur i tak dalej. Jest to o tyle istotne, że na samych płytkach drukowanych no nie ma w ogóle opisów elementów, to znaczy nie wiadomo, gdzie jaki element się znajduje, przy opornikach nie ma oznaczeń typu R dwadzieścia cztery i tak dalej. Dlatego naprawa bez takich ułatwień jest po prostu mordęgą, no bo trzeba rozkminiać położenie danego elementu po schemacie ideowym, a to zabiera sporo czasu. Próbowałem nawet kupić instrukcję serwisową, taką papierową, ale niestety nigdzie nie można jej dostać. Na szczęście udało mi się znaleźć instrukcję, gdzie są opisy płytek P C B, no ale oczywiście niestety nie wszystkich. Są tam luki, nie wszystko zostało przez kogoś zeskanowane lub brakuje jakichś plików. No i jak to w życiu bywa, zawsze nie będzie tego, co najbardziej potrzebujecie. Ale wróćmy do naszego wzmacniacza. To jest schemat końcówki mocy. Jest ona, jak widzicie, bardzo skomplikowana. Wzmacniacz mocy jest podzielony na dwie płytki drukowane, przykręcone do radiatorów oraz dużą płytkę dla pozostałych elementów i jest ich naprawdę sporo. Na wejściu mamy dwie pary różnicowe zasilane od dołu źródłem prądowym, od góry lustrem prądowym, który tworzy obciążenie. No jest to jedno z najbardziej rozbudowanych końcówek mocy, jaką pamiętam. Ponieważ sam schemat ideowy jest narysowany tutaj w dość dziwny sposób, no bo część rzeczy jest na innych płytkach, lepiej będzie zobaczyć budowę wzmacniacza Mocy na tym rysunku. Jest to taki uproszczony nieco schemat, ale widać tutaj wszystko w bardziej przejrzysty sposób. Widać pary różnicowe, stopień końcowy, układ D C Servo Control, czyli stałoprądową kontrolę napięcia, a w tym prostokącie mamy właśnie układ dynamicznej zmiany prądu spoczynkowego, czyli układ realizujący ideę Non-Switching Amp. Zauważcie, że w tej końcówce mocy nie ma w torze audio w ogóle kondensatorów. No i właśnie temu układowi regulacji prądu spoczynkowego przyjrzymy się trochę bliżej. Tak on wygląda w uproszczeniu na tym rysuneczku. Widać, że od góry i od dołu jest on zasilany poprzez źródła prądowe, a sam układ autobiasu, tak go będę nazywał, działa w oparciu o pracę tych czterech tranzystorów. Zasada jest dosyć prosta. Jeśli nie ma sygnału, to tranzystory Q jeden i Q dwa, odpowiednio dla ujemnych i dodatnich połówek sygnału, są zatkane. Natomiast tranzystory Q trzy i Q cztery dzięki obecności rezystorów R trzy i R cztery są prawie całkiem otwarte. Powoduje to, że prąd spoczynkowy jest w praktyce zmniejszany do poziomu ustawionego przy pomocy rezystora nastawnego V R jeden. W rzeczywistości mamy tam w obwodach jeszcze jeden rezystor nastawny do regulacji prądu, którego tutaj na rysunku nie widać, ale do niego jeszcze wrócimy. Natomiast jeśli sygnał pojawi się na wyjściu głośnikowym, no to tranzystory Q jeden i Q dwa zaczną się otwierać i zwierać złącza baza-emiter tranzystorów Q trzy i Q cztery, powodując ich lekkie przymykanie. To przymykanie jest odpowiednikiem na przykład zwiększenia rezystancji podkówki V R jeden, czyli prąd spoczynkowy rośnie i zniekształcenia przejściowe maleją. Nie zapominajmy też o roli diody D trzy, tej, która jest przykręcona do radiatora tranzystorów mocy, której zadaniem jest stabilizacja termiczna całego stopnia mocy. Dioda ta jest, tak jak mówiłem, przymocowana do radiatora, na którym mamy tranzystory mocy i stabilizuje ona termicznie prąd spoczynkowy. Kiedy już poznałem zasadę działania końcówki mocy, moja uwaga zwróciła się właśnie na układ tego automatycznego biasu. No ale przecież nie znalazłem żadnego uszkodzenia na tej płytce, żadnego uszkodzonego tranzystora, diody, a wszystkie elektrolity zostały wymienione. Skoro tak pomyślałem, to trzeba wrócić do źródła i sprawdzić, czy da się regulować prąd spoczynkowy, czyli napięcie na bazach tranzystorów mocy, właśnie tymi podkówkami. W instrukcji serwisowej znajdziemy procedurę ustawiania biasu i co ciekawe, oprócz podkówek V R jeden i V R trzy, tych tutaj, znajdziemy tam również dwie inne podkówki, V R dwa i V R cztery, do jego regulacji. Czyli mamy cztery podkówki do regulacji biasu. Instrukcja podpowiadała, że przed regulacją należy przekręcić wszystkie podkówki w lewo, czyli odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. No i w praktyce mają one wtedy mieć minimalny opór. Tak też zrobiłem i ponownie zmierzyłem napięcia na bazach. Tym razem napięcia rzeczywiście nieco spadły, ale nadal były za wysokie. No i zauważyłem też, że w lewym kanale było ono znacznie wyższe niż w prawym. Aha, czyli usterka tkwi w obu kanałach, ale niezależnie od siebie. Poza tym w czasie samej regulacji podkówkami to napięcie dziwnie skakało. Raz było dużo niższe, czasem skakało nawet powyżej trzech woltów. I wtedy przyszło mi do głowy, a jeśli to same podkówki do regulacji biasu dają w kość, Postanowiłem jeszcze raz wyjąć tą całą płytkę i przyjrzeć się bliżej właśnie tym czterem podkówkom. Jak widzicie, one są już wymienione, także domyślacie się, że właśnie one były przyczyną. V R jeden i V R trzy miały mieć opór stu ohmów, a V R dwa i V R cztery aż stu kiloohmów. No i bingo! Wszystkie cztery podkówki zupełnie nie trzymały wartości. Tutaj mam te oryginalne podkówki. Poza tym, kiedy się nimi ruszyło, no to zupełnie przerywały one obwód, no i wtedy prąd spoczynkowy lawinowo rósł, kiedy tranzystory mocy były przyłączone. Oczywiście wstawiłem nowe podkówki, tak jak widzicie, i jak się zapewne domyślacie, napięcia na bazach tranzystorów mocy magicznie powróciły do swoich normalnych wielkości. Powiem Wam, że takie uszkodzenia zdarzają się nieczęsto, to znaczy nieczęsto padają akurat podkówki, zwłaszcza że te tutaj są dosyć dobrej jakości, ale prawdopodobnie ta korozja, która dopadła wzmacniacz, zrobiła również swoje z podkówkami. Podejrzewam, że właśnie zły stan tych podkówek często jest przyczyną uszkodzeń wzmacniaczy A dziewięć i pewnie wysłał wiele takich wzmacniaczy na wysypisko, no bo mało kto podejrzewał w nich takie oto uszkodzenie. Dodam jeszcze jedną ciekawą rzecz. Czytając fora internetowe i opis napraw tego wzmacniacza, zauważyłem, że często oryginalne uszkodzone tranzystory mocy są zastępowane innymi, które pasują wymiarowo. No i zaczynają się nowe kłopoty. Tak jak mówiłem, oryginały, które tutaj są, mają nieco inne napięcia otwarcia, czyli napięcia baza-emiter, i kiedy je zamienimy na tranzystory normalne, jeśli można tak powiedzieć, to nawet w sprawnym wzmacniaczu prąd spoczynkowy będzie za duży i nie będzie się dało go zmniejszyć. Czy można coś z tym zrobić? No można próbować zmienić wartość rezystorów R pięćdziesiąt pięć i R pięćdziesiąt sześć z czterdziestu siedmiu kilo na dwadzieścia dwa kiloomy, a podkówki V R dwa i V R cztery ze stu kilo na pięćdziesiąt kilo. Moim zdaniem powinno to pomóc, ale przyznaję, że tego nie próbowałem. W każdym razie tak błahe z pozoru uszkodzenie powoduje duże kłopoty przy naprawie, a mniej doświadczeni serwisanci często powodują rozległe uszkodzenia stopni mocy, włączając wzmacniacz bez żarówki. No i w rezultacie wzmacniacz trafia na śmietnik lub na portale aukcyjne jako nietestowany. Po tych zabiegach podłączyłem kolektory tranzystorów mocy i włączyłem wzmacniacz. Jak się domyślacie, żarówka rozbłysła i zaraz przygasła prawie do zera. Zatem można powiedzieć, że sprawę końcówki mocy mamy ogarniętą. Ale oczywiście nie był to koniec problemów. Po podłączeniu sygnału okazało się, że nie dociera on do końcówek mocy. Coś tam było słychać, poza tym zamiast sygnału słyszalny był spory przydźwięk w obu kanałach. No i rozebrałem tym razem płytkę przedwzmacniacza gramofonowego, tą tutaj z boku, oraz tę drugą pod spodem, na której znajduje się przełącznik, i przystąpiłem do szukania przyczyn. Okazało się, że winowajcami były złącza pomiędzy płytkami oraz luty w ich okolicach. Niestety w tym wzmacniaczu, który jest bardzo rozbudowany, jest sporo modułów połączonych ze sobą takimi taśmami, jak ta na przykład, szerokimi, o takimi jak tutaj mamy z przodu, i złączami, także z jednej strony jest fajnie, bo można sobie podłączać wszystkie płytki od siebie i praktycznie nie trzeba nic odlutowywać, a z drugiej strony mamy te złącza, które niestety śniedzieją, Tutaj są skorodowane i przestają przewodzić, także każdy tutaj złącze będę musiał rozebrać, przeczyścić i sprawdzić. Kolejną rzeczą był remont tej oto płytki, która się znajduje przy potencjometrze głośności. Tutaj też znalazłem kilka uszkodzonych lutów przy złączach, a także musiałem rozebrać i wyczyścić sam potencjometr głośności. Tą robotę mam już za sobą, na szczęście się udała. No i wreszcie udało mi się otrzymać sygnał z wejść liniowych, także po przełączeniu tutaj mam już na wszystkich gniazdach sygnał, ale niestety, jak to zwykle bywa, tylko w trybie direct, czyli kiedy ten przycisk jest wyciśnięty. Po przełączeniu na barwę okazało się, że w ogóle ona nie działa. Jeden kanał gdzieś w ogóle zaniknął, a drugi, w drugim nie ma regulacji, albo jest jakaś dziwna. No i okazało się, że cały ten moduł tutaj od barwy dźwięku z lewej strony jest do wyciągnięcia i, i do roboty. Także przede mną jeszcze masa, masa pracy. Miałem też problemy z tym oto przełącznikiem, który znajduje się na takiej stalowej taśmie. Ten przełącznik de facto jest na płytce tutaj, tu jest taka taśma, która nim steruje. No i jak zwykle w tych przełącznikach tutaj łamie się ten niebieski plastik, no i cała taśma i nie działa wtedy przełączanie. Także trzeba to rozebrać, skrócić tą taśmę, tam ile się da, o centymetr i niestety wywiercić w tej taśmie o szerokości trzech milimetrów podłużny otwór, to jest dużym wyzwaniem. Mnie się to na szczęście udało i ta taśma działa, także nie musiałem kupować tego przełącznika razem z tym. No i dodatkowo remontu wymaga jeszcze sam preamp gramofonowy, czyli cała ta boczna płytka. Tam niestety nic jeszcze nie robiłem, a tam są do wymiany elektrolity. Zatem czeka mnie naprawdę jeszcze sporo pracy. No i trzeba też przejrzeć płytki zasilaczy, między innymi tą tutaj płytkę. Tam są takie dosyć nietypowe elektrolity na sto woltów, muszę je zamówić. No bo ten brum, który tutaj cały czas występuje, prawdopodobnie pochodzi od słabych elektrolitów. Tak czy inaczej, myślę, że z tymi rzeczami sobie już jakoś poradzę, a najważniejsze było właśnie ogarnięcie końcówek mocy, które działają już dobrze. Na koniec małe podsumowanie. Wzmacniacz Pioneer A dziewięć to sprzęt naprawdę trudny do serwisowania, zwłaszcza kiedy jest zaniedbany i przechowywany w złych warunkach. Nietypowa konstrukcja niestety wymaga pewnego doświadczenia przy remoncie i znajomości działania jego obwodów, no bo bez tego naprawdę trudno go naprawić. Modele A osiem i A siedem, czyli te trochę niższe w hierarchii, że tak powiem, są dosyć podobne układowo, ale nie mają one tak rozbudowanej końcówki mocy jak A dziewięć. Poza tym mnogość złączy i przełączników powoduje, że przy serwisie jest naprawdę masa roboty. Zatem nie polecam tego modelu dla początkujących, bo tylko mogą się zrazić przy jego naprawie. No i nawet porady z tego odcinka mogą nie wystarczyć do poprawnego zdiagnozowania wszystkich usterek. Czy zatem warto podejmować wysiłek i naprawić ten wzmacniacz? To zależy. Naprawa może okazać się bardzo droga i czasem nieopłacalna, zwłaszcza kiedy będą spalone tranzystory mocy lub wzmacniacz będzie rozgrzebany poprzez y, poprzedni serwis. Zapewne można też trafić na bardziej zadbane egzemplarze niż nasz, czego Wam serdecznie życzę. Nie są to jednak popularne wzmacniacze, na rynku wtórnym jest ich niewiele. Ceny A dziewięć właśnie na rynku wtórnym są dosyć wysokie. Ja znalazłem kilka w cenie ponad trzech tysięcy złotych za sprawny egzemplarz, co może zachęcać do jego naprawy. Ja podjąłem Podjąłem się tej naprawy w zasadzie z czystej ciekawości tego modelu, bo jeszcze tego nie robiłem, no i oczywiście również na prośbę jednego z moich widzów. Mam nadzieję, że uda mi się doprowadzić do końca tę niełatwą naprawę i ocenić brzmienie tego wzmacniacza, no bo jeszcze go nie słyszałem. Jeśli tak się stanie, to postaram się Was o tym poinformować. Mam nadzieję, że porady serwisowe okazały się dla Was pomocne. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.